Witajcie kochani. Tak jak zapowiadałam, dostałam dwie paczuszki, mniejszą, większą. Pokazuję Wam takie przejście, bo będą dwa filmiki, więc odkładam małą paczuszkę i zajmujemy się dużą. Może wiecie co, to nie jest ciekawe wypakowywanie, więc za chwilkę wyjmę wszystko, co tu jest, dokładnie podpakowane i pokażę, co było w paczuszce. Już Was witam. Wypakowałam, jeszcze są zafoliowane niektóre produkty i przez chwilkę chcę Wam tylko pokazać. Za chwilkę zrobię recenzję, ale chcę od razu powiedzieć, że za te produkty, które tutaj są, zapłaciłam 129 zł, łącznie już z przesyłką. Nie będę mówić, ile co jaki produkt kosztował, łączna kwota 129 zł, tyle produktów i dodatkowo oczywiście gratis. Ja uwielbiam dostawać gratisy, to są różne bransoletki, zegarek, cokolwiek. Kiedyś było też kakao, teraz jest czekolada. Na pewno ucieszy się moja córka. Za chwilkę Wam zrobię recenzję, a teraz na chwilkę zostawiam Was. Już jestem. I tak może od początku. Słuchajcie, ja nigdy nie miałam produktów, żadnego z produktów z Balea. Dużo o nich słyszałam na YouTube i dlatego postanowiłam spróbować. Zobaczcie, każdy jest zafoliowany. Postanowiłam spróbować. Tutaj jest żel pod prysznic. Tutaj jest... Też miał być żel pod prysznic. Tak, też jest żel pod prysznic. Tutaj jest szampon i odżywka w jednym. Zobaczymy, jak się sprawuje na moich włosach. Wszystko Wam przetestuję i powiem. Tu jest, to miała być, najpierw miałam zamówić mgiełkę zapachową. Mgiełkę zapachową, ale to jest dezodorant. Też zobaczymy, no 24 godziny to nie wierzę w takie cuda, nawet w niemieckiej chemii. Zobaczymy, powiem Wam. No i do stóp z mocznikiem. Ja przeważnie kupowałam z Avonu, albo jak szłam do kosmetyczki, jakąś miałam nowość, też od nich zakupowałam. Sprawdzały się polskie produkty. Zobaczymy, jak Balea się sprawdzi na moich stopach. Ja nie mam bardzo zniszczonych stóp, ani pięt, ani palców, ale mocznik zobaczymy, na pewno będą tak skuteczne jak skarpetki.
Z Alverde też bardzo dużo się mówi na YouTube z tej firmy. To jest mydło aloes, tak, aloesowe, z pompeczką, no ale ja mam swoje takie unikatowe pojemniczki w kuchni na mydło i na płyn do mycia naczyń, więc tylko przeleję, a pudełeczko, chociaż idealnie pasuje do mojej kuchni, nie wiem, może nawet zostawię. Zakupiłam też gumę do żucia. Oczywiście powiecie, głupota może. Może tak, na pewno na stacjach benzynowych i w supermarketach też są te gumy, ale jakoś zawsze kupuję Orbit, zawsze o nich zapomnę, a tu były w całości u tego sprzedawcy, więc zamówiłam, a guma w torebce zawsze powinna być, nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda na odświeżenie oddechu. No i pasta. Opowiadałam Wam o pastach do zębów. Niestety tamte wybielające się nie sprawdziły. Tu też jest wybielająca, ale jest już Brillant i jakaś firma, której nie znam. Zobaczymy. Powinna być zalakowana, jest. Duża, bo 125, także na trochę starczy. Też przetestuję. Taka tubka na jedną osobę to starcza około półtora miesiąca na dwa razy mycie w ciągu dnia. To <laughs> trochę czasu potrwa, zanim Wam powiem, czy się sprawuje. No i chemia do domu, to czego używam zawsze, czyli Ajax do czyszczenia płytek, też do czyszczenia płytek, ale używam tego do toalet, do mycia muszli klozetowej. To używam do podłogi. No i mój ukochany Lenor, złoty. No, dla mnie nie ma nic lepszego jak Lenor. Kiedy się skończy, no, zapasy różnych innych zapachów, no też się sprawdzają, ale już nie tak. Zawsze musi być Lenor. Lenor pachnie najdłużej, złoty, no i mój ulubieniec, zresztą wiecie. I płyn do naczyń. Kontynuując. Płyn do mycia naczyń, zobaczcie, jaki jest gęsty. Nie wiem, czy to zobaczycie, jest zafoliowany. O, teraz już nabrał tutaj, szyjka nabrała kolorytu, ale jest tak gęsty, ja myślę, że kropelka naprawdę wystarczy. Też pierwszy raz mam ten akurat konkretny, to jest z tej samej firmy co pasta. O, i nawet z tej samej firmy, co jest Balea DM. No zobaczymy. Ile Alverde też, to nie wiem, to jakaś grupa widocznie kosmetyków, to też jest to. Zobaczymy, jak się sprawuje, dam Wam znać. Już wiem, że na pewno nie będzie zły. No i ostatni Oxy, no po polskiemu Oxy, ja Wam robiłam recenzję wszystkich, które posiadałam. I tu jest nowy z Niemiec. Nigdy takiego nie, nigdy nie miałam Oxy z Niemiec. Chcę wypróbować, dlatego chcę sprawdzić. Cena jest ta sama, co w Polsce w przeliczeniu na polskie, oczywiście, bo to za polskie pieniądze, za złotówki jest kupione, nie za marki, ani nie za euro. Kosztował 8 złotych, Także no, tyle samo co w Polsce. Zobaczymy, jak się sprawuje i czy ma granulki. To Wam powiem. Za taki haul szybki, zakupowy, chemia niemiecka, moja ulubiona. Bardzo Wam dziękuję. Co przetestuję, to Wam powiem, czy się u mnie sprawdza, czy nie. Gratis. <laughs> Dziękuję Wam bardzo. Miłego dnia życzę i do zobaczenia przy otwieraniu drugiej paczuszki.